Siema! Widzieliście, drodzy Państwo, ostatnie ceny pamięci RAM? Widzieliście? O Jezu, co to się stało się? Absurd na rynku P C. PlayStation pięć jest teraz tańsze niż pamięć RAM do komputera. Ceny elektroniki wymknęły się spod kontroli. W niektórych sklepach pamięć operacyjna sprzedawana jest jak świeża ryba w drogiej restauracji po aktualnej cenie dnia. Pamiętacie czasy, gdy wchodziliście do sklepu i po prostu widzieliście cenę na pudełku? To powoli staje się luksusem. W Stanach Zjednoczonych doszło do sytuacji tak kuriozalnej, że sklepy komputerowe zaczynają traktować pamięć RAM jak homara w ekskluzywnej restauracji. Zamiast konkretnej kwoty przy najnowszych kościach D D R pięć widnieje dopisek cena rynkowa Marketplace. Powód? Koszty zmieniają się z dnia na dzień tak drastycznie, że drukowanie nowych etykiet stało się stratą czasu. Żeby uzmysłowić Wam skalę tego szaleństwa, posłużymy się konkretami. Pan Shin Holster z redakcji The Verge podzielił się swoją historią, która mrozi krew w żyłach każdego entuzjasty P C Master Race. Zaledwie trzy miesiące temu kupił zestaw trzydziestu dwóch gigabajtów pamięci RAM do swojego komputera. Dziś ten sam zestaw kosztuje trzy razy więcej. Ceny poszybowały z poziomu około pięćset pięćdziesiąt złotych, sto trzydzieści dolarów, do abstrakcyjnej tysiąc osiemset do tysiąc dziewięćset złotych, czyli czterysta czterdzieści dolarów. A to dopiero wierzchołek góry lodowej. Jeśli marzy Wam się solidne sześćdziesiąt cztery gigabajty szybkiej pamięci D D R pięć, musicie przygotować się na wydatek trzech tysięcy, <laughs> a nawet trzech tysięcy ośmiuset złotych, siedemset dziewięćset dolarów. Na szczęście w polskich sklepach ceny nie osiągają jeszcze aż takich poziomów. Tutaj dochodzimy do największego absurdu. W momencie, gdy piszemy te słowa, kompletna konsola PlayStation pięć, szczególnie w wersji digital, kosztuje w polskich sklepach mniej niż jeden zestaw kości pamięci do komputera. Dostajecie pada, dysk, procesor, obudowę i zasilacz w cenie niższej <laughs> niż jeden komponent do blaszaka. Hmm, ale dlaczego tak się dzieje? Znowu zalało fabrykę na Tajwanie? Kiedyś takie powody podawano, pamiętacie, w mediach, jak były chwilowe wahania pamięci. Tutaj jednak okazuje się, że to coś zupełnie innego, coś czego nikt by nigdy się nie spodziewał. Dlaczego tak się dzieje, piszą dalej w artykule. Odpowiedź nikogo nie zaskoczy. Sztuczna inteligencja. Tim Sweeney, szef Epic Games, stawia sprawę jasno. To nie jest chwilowa czkawka rynku. Fabryki produkujące pamięć RAM masowo przekierowują swoje moce przerobowe na potrzeby gigantycznych centrów danych obsługujących A I. Firmy te licytują stawki nieosiągalne dla producentów sprzętu konsumenckiego, czyli jesteśmy po prostu za biedni, by konkurować z boomem na sztuczną inteligencję. Ta sama akcja była kilka lat temu, pamiętam, z kartami graficznymi. Pamiętacie, jak zaczął się boom na krypto? Nie można było kupić grafiki, karty były dwa trzy razy droższe, a Nvidia dostarczała swoje układy ciężarówkami pod kopalnię bitcoinów czy innego badziewia.
Co to oznacza dla graczy? Niestety nic dobrego. Efekt domina może wkrótce uderzyć w inne podzespoły. Karty graficzne, one też potrzebują pamięci V RAM. Nvidia i A M D mogą wkrótce podnieść ceny, by zrekompensować sobie braki. Konsole. Choć Sony podobno zgromadziło zapasy pamięci na, na kilka miesięcy do przodu, plotki sugerują, że Microsoft może być zmuszony do podniesienia cen Xboxa, Steam Deck i inne handheldy. Volvo już sygnalizuje, że kryzys ramowy utrudnia im wycenę nadchodzących urządzeń. No właśnie, więc może się okazać, że nasz upragniony Steam Machine na wspaniałym, kochanym Linuxie nie będzie kosztować, jak przewidywaliśmy, jakieś dwa i pół tysiąca złotych czy do trzech tysięcy, a może być nawet i cztery tysiące i jeszcze więcej. Masakra. To wszystko jest chore. I teraz zobaczcie, jak zła może być sztuczna inteligencja. I tu nie chodzi nawet o to, że jest trenowana na naszych danych, za które nic nie dostajemy w zamian. Pamiętacie, jeszcze niedawno zwykły Kowalski był ścigany za to, że ściągnął sobie z torrenta drogówkę czy inny polski badziewny film i żerujące na tym y, kancelarie prawne ściąg- ścigały takich ludzi i wystawiały internautom rachunki za to po osiemset tysiąc złotych. Ściągnąłeś sobie średniej jakości film, to teraz z torrenta, to teraz płać. Tymczasem pan Marek Żydoberg, właściciel Facebooka i Instagrama i jeszcze Whatsappa i jeszcze nie wiadomo czego, nielegalnie wykorzystał siedem i pół miliona książek do uczenia swojej sztucznej inteligencji. I wszystko dobrze, wszystko cacy. Japa tam Kowalski, płać lepiej za drogówkę, bo ściągnąłeś z torrenta, ty parszywy złodzieju. Przy okazji wiecie na pewno, że wszystko, co wpiszecie w ChatGPT czy inne A I jest rejestrowane, przypisywane do waszego I P i jest własnością firmy od A I na zawsze. Na waszych, naszych pytaniach uczą tą sztuczną głupotę, wszystko zapisują i podejrzewam, że <laughs> nawet nas flagują, jak zapytacie się o coś niestosownego, na przykład poprosicie A I o dowcip o pewnym kraju leżącym na terenach Palestyny. Można niby wyłączyć takie zbieranie danych i zapisywanie przez ChatGPT, ale ja bym do końca nie wierzył w to i starał się jak najmniej z tego korzystać. Tutaj na ekranie macie, gdzie to się wyłącza. Tak więc zauważyliście pewnie, jak zła może być sztuczna inteligencja, kiedy wpływa na nasze życie w sposób, którego nie chcemy. tysiąc do tysiąca trzystu złotych za trzydzieści dwa gigabajty ramu. Masakra. A najlepsze jest to, że te ceny skoczyły dwa trzy miesiące temu, zaczęły rosnąć teraz i wyje sufit. Tak więc po krypto i kopalniach krypto, na kartach graficznych od Nvidia czy od A M D przyszła kolej na używanie kart graficznych w A I, a teraz kolej na RAM, który jest wchłaniany po to, by korpo mogło ćwiczyć sztuczną inteligencję, podwyższając ci, drogi użytkowniku komputera, ceny ramu, nie płacąc ci za piracenie twoich danych, a na końcu sprzedając ci za sto złotych miesięcznie ChatGPT abonament, a za parę lat ten sam ChatGPT Zaimplementowany na twoim stanowisku w pracy i w twoim notatniku w Windowsie pozbawi cię pracy. A za kilka, kilkanaście lat będzie wykorzystywany przez ludzi, którzy naprawdę rządzą światem, do śledzenia twojego każdego ruchu w kamerach A I z rozpoznawaniem twojej twarzy, namierzą cię wszędzie, każdy krok będzie śledzony i będziesz karany za nieprzychylne wypowiedzi dla rządu czy korporacji i nagradzany za przychylne komentarze i takie wypowiedzi. Tak, teraz macie to w Chinach, w U K i powoli zaczyna to się wprowadzać w Australii. Tak więc A I, z którego na co dzień korzystacie, potrzebuje sporej ilości ramu, by odpowiadać wam na wasze proste pytania i już nie mówię o wygenerowaniu jakiegoś filmiku w Groku czy innych badziewiach. Pomnóżcie to przez miliony zapytań w każdej godzinie na całym świecie i zastanówcie się nad skalą problemu, ile potrzeba ramu do tego, jakiego zapasu prądu potrzeba i tak dalej, i tak dalej. I mówię, to realny koszt rzeczywisty, który ponosimy teraz, a dojdą te śledzenie, to wszystko, te kamery z A I, te wszystkie wspaniałe rzeczy, o których mówiłem wyżej. I taka banda gości, właścicieli największych technologicznych korporacji, wymyśliła sobie, że będą wpierdalać A I wszędzie, gdzie się da, dla naszego dobra, dla dobra ludzkości. A ty, biedaku, robaku, płać tysiąc dwieście złotych za RAM, który niedawno kosztował trzysta dwadzieścia złotych. Ale to dla twojego dobra. Płać, płacz i japa tam. I wykupili wszystko, czego chcemy, jeśli chodzi o podzespoły P C, bo tak, bo taki mają kaprys, bo teraz jest era A I. I teraz pewnie powiecie, Blimek, jesteś przeciwko A I, zawsze będziesz gadał takie pierdoły na tych swoich durnych filmach, olewam twój kanał. Tymczasem mimo wszystko ja nie jestem przeciwko A I i doskonale zdaję sobie sprawę, że to już nie zniknie i będzie z nami na zawsze. I A I ma dużo plusów, na przykład medycyna, jakieś prostsze kodowanie i tak dalej, i tak dalej. Ale na obecnym etapie, żeby było ciekawiej, to zawsze idzie w złą stronę. Wyobraźcie sobie, że po wydaniu chińskiego DeepSeeka jakiś rok temu Amerykanie i Chińczycy postanowili stworzyć własną rządową A I i zainwestowali setki miliardów dolarów w celu wyprodukowania takiego modelu. Dla swoich rządów, dla swoich potrzeb. Teraz A I uczy się na plikach rządowych w Stanach czy w Chinach i oblicza poważne wojskowe, militarne decyzje na potrzeby całego świata. Fajnie, nie? W sumie teraz też dużo mówi się o bańce spekulacyjnej i pompowaniu pieniędzy w to A I, I już teraz mówi się o pęknięciu takiej bańki. Nawet Google ostatnio przyznało, że jeśli bańka pęknie, to odbije się to w zasadzie na każdym człowieku na świecie, na każdej firmie na świecie, na każdej korporacji, na wszystkich. Choć ja obecnie uważam, że bańka nie pęknie, bo za dużo wszyscy w to włożyli. I każdemu z liczących się na świecie rządów czy korporacji zależy, by ten koszmar się spełnił i by na nim mogli zarabiać i go wykorzystywać do swoich celów. Po prostu zależy im bardzo na wprowadzeniu tego w życie. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że nawet ludzie, którzy mają wywalone na A I, są dotykani tym całym szaleństwem. Za wielką wodą już w niektórych stanach ludzie są zatrwożeni wzrostem rachunków za prąd. A dzieje się tak tylko dlatego, że korporacje budują w ich miastach czy na obrzeżach ich miast centra danych, które powodują drastyczny wzrost kosztów infrastruktury. Oczywiście na kogo przerzucamy ten cały koszt? No na zwykłego podatnika, w Stanach na Smitha, a wkrótce w Polsce na Kowalskiego. A I, centra danych mają kolosalne zapotrzebowanie na prąd. Od piętnastu do dwudziestu procent rok do roku rosną im tam za wielką wodą rachunki za prąd. I tak to jest. Wszyscy płacą za to, by ktoś mógł wygenerować filmik z kotem przebranym za kucharza i przygotowującym posiłek, albo wygenerować jakiś fake newsowy film, w którym czarnoskórzy, poczciwi obywatele U S A rzucają się na sklepy z elektroniką albo na jakiś bank żywności. Albo zdjęcie Trumpa w stylu retro zaspokajającego oralnie Clintona. To do tego miało służyć A I i przepierdzielanie całej tej mocy obliczeniowej, prądu, wody, wszystkiego. Dlatego mam płacić dwa, trzy, cztery razy więcej za podzespoły komputerowe? Mm, no całkiem w pytę, naprawdę. I teraz wyobraźcie sobie setki, tysiące takich bzdur wygenerowanych za pomocą A I idzie w świat i ile to trzeba czasu poświęcić na to, by to odkręcić. Albo te kanały na YouTube, gdzie wszystko tworzone jest za pomocą A I od początku do końca i te filmy, jak to kosmici gdzieś wylądowali, tylko rząd to ukrywa, jak to w piramidach ukryte są jakieś starożytne technologie i inne bzdury. I później siedzą tacy, takie Janusze, takie Grażyny przed YouTube'em i oglądają to kilka godzin dziennie nałogowo. Ile czasu trzeba poświęcić na odkręcenie tego? Więcej czasu zajmuje, więcej energii odkręcanie tego krapu niż ktokolwiek kiedykolwiek się spodziewał sobie, wyobrażał. Dobrze, że X, czyli dawny Twitter, ostatnio zrobił fajną rzecz i przy każdym poście udostępnia teraz nazwę kraju, z jakiego pochodzi konto. I mamy w Ameryce na przykład dziwnym trafem taki temat, że większość pro-trumpowskich, patriotycznych kont pochodzi z Azji, gdzieś z Bangladeszu, z Afryki, z Nigerii, czy chociażby z Indii naszych ulubionych, czyli z normalnych farm botów.
Ale nie cieszcie się za bardzo, bo u nas też nie jest lepiej. Na szczęście normalny człowiek, jak jakimś cudem trafi na takie konto, widzi, że coś jest nie tak, już na pierwszy rzut oka. Ale teraz do tego mam jeszcze Xa, który wyświetla kraj pochodzenia konta. Bardzo kuźwa dobrze. Wszyscy się cieszą, ludzie dostają fejki, w które wierzą, turbo, mega, ultra patrioci max zlecają farmom botów w Bangladeszu generowanie treści, tamci zarabiają kasę, każdy jest zadowolony. Oprócz mnie, bo boli mnie, jak patrzę na te bzdurne A I i przepierdzielanie surowców na ten krap.
Bo mnie boli, nie?
Tak to powoli kończy się nasz internet, internet, który znamy. Żyjemy w takich fajnych czasach, w czasach, gdzie boty na Facebooku w komentarzach kłócą się między sobą pod zdjęciem Sławoszo Uznańskiej, tajskiej, mongolskiej, peowskiej, czy jest taka fajna, czy już nie jest fajna. Boty napierdzielają się między sobą pod każdym zdjęciem polityka z lewa czy z prawa. Sztuczna inteligencja generuje trzydziestominutowe filmiki na YouTubie o tym, jak Hitler do dziś żyje na Księżycu, a piramidy to zrobili tak naprawdę Żydzi, tylko je im zabrano bezprawnie i się one im teraz należą. Albo oglądamy gadające, tańczące kotki, pieski, chomiki. Nawet Coca-Cola wypuściła ostatnio swoją świąteczną reklamę Full A I. Masakra. Jak to nie jest koniec internetu, to ja nie wiem. Pamięta ktoś z was jeszcze fora internetowe, na których można było się zapytać i otrzymać odpowiedź? Teraz mamy grupy facebookowe, gdzie Meta przed tobą ukrywa taką odpowiedź, bo uważa, że komentarz kogoś w tym wątku jest ważniejszy, bo ma więcej lajków. A ten komentarz brzmi na przykład: co, masz bana na Google? I taki komentarz dostaje więcej lajków i nie wyświetli wam się odpowiedź na wasze pytanie, musicie to rozwijać, cudować, szukać. A wracając do Google, pamiętacie czasy, jak w Google autentycznie można było coś wyszukać? Wpisywałeś hasło i zamiast tony sklepów chcących ci coś sprzedać, dostawałeś w drugim czy trzecim linku odpowiedź. Pamiętacie Google sprzed pięciu do dziesięciu lat, jak nie było jeszcze skamem? I te Google Gemini A I podsumowania, które są teraz, które w połowie przypadków też są bez sensu, halucynują, przekłamują, pożal się Boże. Albo taka wyszukiwarka A I Perplexity trenująca się na, na waszych, naszych zapytaniach. Ogromne koszty. A I obliczeniowo pobiera masę realnych zasobów, takich jak woda czy prąd. Dodatkowo chcą od ciebie coraz więcej informacji, chcą, żebyś wysyłał im swoje zdjęcia, filmy i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to po to, by trenować e, inteligencję jeszcze bardziej, by jeszcze bardziej mogła przekłamywać i halucynować. Nie wiem. Nie chcę żyć w świecie, w którym wyszukiwanie informacji w internecie oznacza, że firma zajmująca się sztuczną inteligencją będzie musiała sprofilować każdą czynność, którą wykonam, przypierdalając przy okazji przy tym jednego gigawata prądu i dwa metry sześcienne wody na zapytanie. Czy naprawdę dotarliśmy już do końca internetu, gdzie A I banuje i moderuje całe kanały na YouTubie i praktycznie pogadanie z prawdziwym człowiekiem graniczy z cudem. Komentarze piszą boty, a nie ludzie i tak dalej, i tak dalej. Ale nie smućcie się. Jeśli chodzi o A I, jest alternatywa. Są to otwarte modele A I, takie jak na przykład Ollama. Wyobraźcie sobie, że możecie postawić na kompie własną sztuczną inteligencję opartą o taki model, która może i wolniej robi te wszystkie głupoty, które robi ChatGPT, Gemini, Claude, Groki i inne, ale jest w pełni bezpieczna, lokalna i przy tym żadna firma nie profiluje was na podstawie tego, co robicie, bo wszystko uczy się lokalnie. Za niedługo będzie film na kanale, jak taką lokalną A I postawić. Dzięki za uwagę, zostawcie lajka, suba, komentarz. Nara.